Tam, taram, tam, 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 taram, tam,
Ej, dobra, bo Farus zaraz przyjdzie.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Nietypowego Kalendarza. Ja jestem Michał.
A ja Patryk.
I dzisiaj mamy trzynastego stycznia, jutro jest czternastego stycznia i jest, są w sumie dwa dni w jednym dniu, czyli Dzień Ukrytej Miłości i Dzień Osób Nieśmiałych. Zapraszamy do oglądania.
No kurwa, wygląda.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Osoby nieśmiałe to na przykład takie, które się boją na przykład nawet do swojego najlepszego kolegi, taty coś powiedzieć, co nie jest złe, ale się tego wstydzą.
A dlaczego się tego wstydzą?
Nie wstydzą się tego. Na przykład jakbyś ty chciał powiedzieć swojej dziewczynie, że ją kochasz i chciałbyś z nią być i byś się jej bał tego powiedzieć.
No ale że moje, jak mam mojej dziewczynie powiedzieć, że chciałbym z nią być, jak już z nią jestem.
Ale co złego powiedziałem?
Nie, to już tak, jesteś...
No to na przykład to jest taka osoba, która się boi zagadać do kogoś, powiedzieć, e, przywitać się z nim jakoś. Tak.
No a ukryta miłość, czy może być ukryta miłość? Jakby e, patrząc na nazwę ukryta miłość, to jest coś w stylu e, ukrywamy się, nie wiem, zakochaliśmy się w kimś, tak?
No tak.
I nie chcemy tego powiedzieć, bo się boimy, czyli jednak jest to po, połączenie nieśmiałością, nie sądzisz?
No tak.
E, czyli ukryta miłość wiąże się z nieśmiałością e, w wielu stopniach, e, bo jeżeli e, nie ma, jeżeli nie ma nieśmiałości, to ukryta miłość może być, ale jeżeli e, jest śmiałość, to ciężko, żeby ukrytej miłości nie było.
<laughs> Miłości nie było.
To było bardzo logiczne.
Co, co, co? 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 Co ja powiedziałem, słyszałeś to?
Nie wiem, nie stoję. No tak.
Jeżeli jesteśmy śmiali, to ukrytą miłość jest łatwo powstrzymać. W sumie możemy, e, jak już mówiłem, przedstawić to tej osobie bez problemu i tak dalej. A jeżeli jesteśmy nieśmiali, no to nieśmieli, to jest nieśmiali.
Nie. Nieśmiali. No tak. Jeżeli jesteśmy nieśmiali, to trudno to wyznać komuś.
Ale tak sądzisz?
No tak. Tak, jestem nieśmiały.
No na pewno.
No jestem nieśmiały i to bardzo.
Pam, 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 pam.
Jest wiele sposobów nieśmiałości, na przykład nieśmiały może się nie bać przywitać, bać wielu rzeczy, po prostu. Yy, raczej nieśmiałość jest okazywana do ludzi, bo ciężko być nieśmiałym dla swojego psa, nie?
No, mogą być takie osoby, które bardzo się nawet...
Tak sądzisz?
No, ty pacik.
No, ja jestem śmiały, masz rację.
Jeszcze przed chwilą gadałeś, że jesteś nieśmiały.
No tak. Ja, bo ej, w takim jednym odcinku jak Maleczka robi tak, nie? Ej, jak będzie, ej, to będzie ten odcinek, Maleczka robi tak, nie? To jest takie coś, takie coś Maleczka robi tak. Do... Jak będzie, ej, to będzie ten odcinek, Maleczka robi tak, nie? To jest takie coś, takie coś Maleczka robi tak. Do...
Osoby nieśmiałe zazwyczaj są ofiarami ukrytej miłości i w sumie to, to nie jest dobre być nieśmiałym. No i jakby sobie świętować święto ukrytej miłości albo nieśmiałości? Myślę, że dla tych, że dla śmiałych
To może to... Tak to nasza teoria.
nasza, nasz sposób to, że dla śmiałych i dla tych, którzy nie pro, którzy prowadzą e, pokazaną e, miłość i nieukrytą, znaczy nie pokazują nieukrytej miłości. Kurde.
Dla tych, którzy są nieśmiali i, i, i mają... No.
Dla tych, dla śmiałych i dla tych, którzy e, swoją miłość po prostu pokazują, nie wstydzą się jej, nie boją się i tak dalej. Myślę, że to święto to tak jakby go nie było, tak jakby najlepiej go nie świętować i tak dalej. A dla tych, którzy są nieśmiali bądź e, prowadzą ukrytą miłość.
Przełamać się. No tak.
A, ra, ra.
Wypierdalaj.
Get, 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 get low when the whistle go. Get, get, get low when the whistle go.
Osoby nieśmiałe pok- muszą pokazać prawdziwego siebie.
Według mnie i Szymona e, osoby nieśmiałe i takie, które prowadzą ukrytą miłość, powinny się po prostu przełamać, e, pokazać prawdziwego siebie i dostać się e, i prowadzić potem e, taką śmia... I, i prowadzić...
Wypierdalaj.
Go.
I prowadzić potem śmiałe życie, takie, w którym nie będzie żadnych przeszkód i żadnych... E,
Zawsze będą przeszkody.
Teraz się żegnaj.
Yo.
Ja jestem Michał, na koniec do mnie przyszedł Szymon.
Kamas.
E, zmieniamy e, drugiego prowadzącego, bo tamten coś ostatnio strajkuje.
Gdzie?
Dziękuję bardzo serdecznie, zapraszam na Facebooka i wszystko.
Gdzie?
Na razie, dzięki, cześć. Yo.
Gdzie?
Get, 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 get low when the whistle go. Get, get, get low when the whistle go.